I kolejne stanowisko, U I, U X designer. No jest to ta osoba, która zajmuje się jakby projektowaniem interfejsów, też projektowaniem tego doświadczenia użytkownika. I tutaj wrzucałem, jakby wrzuciłem te dwie osoby do jednego worka i <laughs> pewnie ktoś by mógł się obrazić, że User Interface Designer to nie jest U X designer i odwrotnie, że to mogą być dwie oddzielne osoby i faktycznie może tak być. Natomiast jest to takie trochę płynne i to się tak, można powiedzieć, trochę przenika. No właśnie, tutaj, żeby nie rozpętać jakiejś dyskusji, po prostu sygnalizuję, że są takie stanowiska i tak jak ten U I to jest bardziej ten projektant tego interfejsu, U I designer czy szykuje jakieś prototypy, też jakąś może kolorystykę też dobiera, jednak niekoniecznie to musi przyjść, być podane z zewnątrz przez jakąś agencję grafika. No a ten U X designer jednak on ma nie, teoretycznie nie projektuje kolorów, tak, tylko on projektuje te właśnie układy, ścieżki różne, menu, tak, żeby to się łatwo używało, żebyśmy nie byli zagubieni na tych stronach. Jakie oni używają narzędzia? Między innymi są takie narzędzia jak Figma i Adobe X D. To są takie narzędzia, gdzie można właśnie te interfejsy porysować. Też ten U X designer zajmuje się też taką analityką tych stron, czyli on wie na przykład, znaczy zostało to jakoś te strony zaprojektowane. Powiedzmy w porozumieniu te dwie osoby to zrobiły, albo to jest po prostu jedna rola i on się zajmuje, ma wiedzę jedną i drugą. No i to powiedzmy ruszyło na świat, ludzie używają i on używając tych narzędzi, Hotjar, na przykład Google Analytics, jest w stanie też dowiedzieć się, jak w zasadzie oni używają tego systemu, czyli jakimi ścieżkami przechodzą, na których stronach byli, na, na które w ogóle nie dotarli. A Hotjar też umożliwia stworzenie taką mapę ciepła, gdzie najbardziej tam ludzie tą myszką ruszają, nie? Czyli jak są jakieś przyciski, czy tam przy tych przyciskach, których gdzie tam przesuwają, tak jak ja to teraz, nie? To wszystko tam można potem sobie obejrzeć, jak taka strona, znaczy jak, jak wygląda używanie tej strony. Możemy zobaczyć ten Hotjar na przykład. Jak to wygląda? O, to jest efekt takiego Hotjara. No, ale chyba widać mniej więcej, o co chodzi, że się tworzy taka mapa ciepła, czyli tutaj po menu widać, że gorąco, tu się dużo klika, czasem coś w logo, tu ludzie jeżdżą myszką, nie wiadomo po co, nic tu nie ma do kliknięcia, tu jakiś wielki przycisk, tu klikają, tu czasem nawet te loga z dołu. Więc taki umożliwia to jakby taką, robienie takiej analizy. Właśnie tym się te osoby zajmują, ten U X-owiec, U I-owiec. Nie mam w zasadzie nic więcej do powiedzenia o tych osobach, bo nie do końca też potrafię rozdzielić, która osoba co robi, oprócz tych rzeczy, co powiedziałem, czyli ten U X-owiec musi znać pewne zasady projektowania tak, żeby było komuś wygodniej, przyjemnie, a U I-owiec też, żeby było komuś wygodniej, przyjemniej, ale od strony na przykład tej kolorystycznej i takiego innego rodzaju to są te umiejętności, no ale do końca tutaj też nie wiem, więc nie będę się wymądrzał. Po prostu odsyłam was do internetu i trzeba znowu pogooglać, co tu trzeba, aby się nauczyć. A też y, możemy to oczywiście zrobić tak jak we wszystkich innych, przejrzeć sobie, ile tu się zarabia i mniej więcej czego się wymaga. I w tym Just Join I T, jak sobie spojrzymy na filtry tych stanowisk, no to jednak U X U I jest wrzucony też do jednego worka, tak jak tutaj u mnie, bo widocznie często jest to razem. Jest takie oczekiwanie może, żeby że ta jedna osoba spełnia te dwie rzeczy. Jakoś nie widzieli też sensu dzielić tego na dwie. No i tak możemy sobie spojrzeć. Już wszystkie od najniższego, no to mamy dwa, trzy pół tysiąca, no najwyższe mamy takie. Tutaj mamy w euro. Też całkiem dobrze. Więc też jest tutaj przyzwoicie. No, tak jak w samym I T, <laughs> jak na razie jest po prostu przyzwoicie na każdym stanowisku. No możemy spróbować tych juniorów. Ile te nowe osoby mogą oczekiwać. No tutaj na początku to tak w sumie wygląda, przynajmniej wydaje się troszkę najgorzej. Jednak te stanowiska inne trochę szybciej tam, trochę więcej oferowały dla juniorów, no ale tak zobaczmy sobie, taki junior ma taką, tak, tak, liczyli na tak, ktoś, kto by liczył na takie wynagrodzenie, co musi umieć? No i właśnie, po prostu umieć jedno, umieć drugie. <laughs> Projektować interfejsy, projektować do doświadczenia. No i co oni by chcieli tutaj? Czyli, że umiesz poprawnie używać właśnie kolorów i gridów, czyli tych, jak już sprawdzaliśmy raz, to co ten <laughs> grid to siatka. Tak? Czyli jakby takie siatki układu tego na tej stronie. Masz jakąś tam wiedzę teoretyczną o projektowaniu, o, o stylowywaniu, takie, tak. Potrafisz tu tworzyć jakieś interfejsy proste. No, masz też jakieś portfolio, które coś pokazuje, co już zrobiłeś. Nie, znowu nie wiadomo, nie? Trzeba by trochę poczytać jednak. Co tutaj, o, co taka osoba ma umieć. Ale tu jest frontend developer, jak on tutaj trafił w ogóle. Patrzyliśmy. Patrzyliśmy. O, tu trochę więcej jest. Właśnie Figma, Adobe X D, jeszcze jakiś sketch. No i takie umiejętności. Projektowanie grafiki, U I, U X. <laughs> Czyli po prostu za tym się kryją jakieś umiejętności dokładne. Trzeba tu rozszyfrować, co to jest.
Projektować, jakieś wizualizacje projektów robić. No taka praca, ja do końca tego nie czuję, no też się nigdy tym nie zainteresowałem tak mocniej. Widać, dla juniorów aż tak dużo stanowisk nie ma. No ale dla midów już są. Zobaczmy, taki U X designer. Figma U X Design. Zakres obowiązków. Budowanie rozwiązań U X-owych. Optymalizacja ścieżek zakupowych, zapewniających doskonały user experience, o, czyli optymalizujemy właśnie te ścieżki w naszej aplikacji. Przeprowadzanie jakichś warsztatów, szkoleń, prowadzenie badań ilościowych, jakościowych, analizowanie ich wyników, czyli podejrzewam, że chodzi o te Hotjary właśnie, Google Analyticsy. Hmm. Znajdowanie rozwiązań zapewniających satysfakcję. Dobra znajomość Figmy, doświadczenie w środowisku Agile. Ok. Znajomość metodologii badań użytkowników, pytania kontekstowe, wywiady, ankiety. Czyli taka to jest osoba, która musi coś poprojektować i badać te wyniki na, na podstawie jakichś metod i przeprojektowywać, jeżeli to nie działa dobrze, nie? Taki U X-owiec, czyli ten, co bada to doświadczenie. Nie bada, projektuje doświadczenie. A tutaj U I designer. Znowu mamy Figmę, jakieś narzędzia z Adobe. Nie znowu jakieś projektowanie najlepszych doświadczeń. No ale no właśnie. U I, U I projektuje te najlepsze doświadczenia, czy U X? Dlatego <laughs> jest to ten taki temat. Ciężko to zrozumieć tak, do końca, gdzie jest ta granica. Czy najlepsze doświadczenie wynika tylko z układu tych, to, że tu ułożono to tak, na przykład, znaczy to Gen I T, czy też na przykład z tego, że ktoś wymyślił te kolory, jednakże szary to wyłączony i teraz U X-owiec to ułożył w poziomie w tym miejsca, a pokolorował U I-owiec. <laughs> Tak to można rozumieć. No dlatego tak, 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 taki problem tutaj jest <laughs> z rozpoznaniem, gdzie ten obszar jest to, co zapewnia. Okej. O, o designerach to wszystko. Zapraszam do własnych poszukiwań, jak tu dołączyć, bo nie mogę tutaj niestety pomóc za bardzo. No i zapraszam do, do zapisów na naszą listę. Zapraszam do zapisania się na y, grupę facebookową, na listę mailową. Przez oba te kanały wkrótce będą się pojawiać informacje, które mogą Cię zainteresować i warto, myślę, tam być. Można uzyskać rabaty od naszych partnerów na kursy, na tematy, które mogą Cię tutaj zainteresować. Dzięki, zapraszam.